Ale polski łatwy, nie?
No tak.
Czyli okej.
No okej, no. Na spokojnie mówię po polsku.
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
Jeszcze raz? Bo nie, nie też tylko wysłucham?
Chrząszcz brzmi w trzcinie.
I powiem tak, że dla pani to ja nic nie zrozumiem, <laughs> to pani powiedziała. Jakoś tak wytłumaczyć mogę pani, co ja rozumiem?
A na przykład, no, chrząszcz brzmi w trzcinie.
<laughs> Ja nie rozumiem.
To, zna, to znaczy, że taki robak. Yy, to znaczy, że taki robak, chrząszcz, yy, brzmi, czyli tak yy, dźwięk z niego wychodzi, yy, w trzcinie, czyli w takich trawach.
Jeszcze raz? No.
Czyli chrząszcz brzmi w trzcinie. <laughs> Albo na przykład stół z powyłamywanymi nogami.
Tydzień wcześniej.
Proszę,
Proszowice.
proszę, proszę,
Proszowice, dokładnie.
przeliterować, przeliterować.
Przeliterować. <laughs> Może pan przeliterować Proszowice.
Proszowice.
Tak. Ale wymowa good.
A, kebab, tak, tak, kebab, e, ciasto, ciasto, szarlotka, szarlotka, ciasto, e, jedna minuta.
No to y, polska jakaś y, ciasto, no. Szarlotka, o. Pierogi?
E, co?
Pierogi może albo barszcz.
I,
<laughs> Czyli szarlotka jest okej w Polsce.
a, tak. Codziennie my jeszcze.
Codziennie szarlotkę?
Szarlotka, sok, szarlotka, sok, kawa, kawa, kawinaria, iść. Żonaty?
Jeszcze raz?
Jesteś żonaty?
Czy ja... Y... <laughs> nie, nie mam męża. Nie.
Nie ma żona. E, męża.
Męża. Tak, ja męża. To nie mam męża.
Mhm. Syn, córka, e, syn.
Nie, dzieci też nie mam.
A.
Nie. Only dog.
Aha.